No to jestem. Witam, witam i o zdrowie pytam. Wysyłam Ci słońce, wysyłam Ci piękną plażę. Wiem, że w Polsce jest już zimno. Pokazują przymrozki, mrozy, mrozy i tak dalej. Zapowiadają, że spadnie śnieg. Jest to oczywiście naturalna kolej rzeczy w tej, na tej szerokości geograficznej. A ja wybrałem coś innego i się z Tobą łączę właśnie z, z Kostaryki. Przez cztery lata nadawaliśmy dla Ciebie głównie z Hiszpanii, teraz przenieśliśmy się na Kostarykę po to, żeby tutaj budować kawałeczek swojej ziemi, żeby budować kawałek swojego miejsca. Nadaję jednocześnie na Facebooku na Odmładzanie na Surowo i na YouTubie na Odmładzaniu na Surowo. Także witam się z Tobą bardzo serdecznie. Dzięki za wszystkie paluszki, dzięki za wszystkie pozdrowienia, dzięki za to, że się ze mną łączycie. Jest nas coraz więcej. W społeczności Odmładzanie na Surowo ponad siedemset pięćdziesiąt tysięcy osób. Ponad siedemset pięćdziesiąt tysięcy osób w cztery lata to jest raczej dobry wynik. To jest też zasługa twoja, twoja. Kiedy się dzielisz tymi e, materiałami, które dla Ciebie przesyłamy, te materiały docierają do szerszej grupy osób i wtedy więcej osób o nas wie i słyszy. W ten sposób możemy sobie pomagać, w ten sposób możemy się wspierać, możemy w ten sposób docierać do jeszcze szerszej grupy Polaków po to, żeby wyciągać ich z Matrixa. I dzisiaj troszeczkę na ten temat. Dzisiaj Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. Najczęściej zadawane dla mnie ostatnio to są te właśnie, dlaczego się przeprowadziłem na Kostarykę. Wspomniałem już o tym w piątek, dzisiaj troszeczkę to bardziej rozwinę.
Chciałbym Ci troszeczkę opowiedzieć swojej historii, bo być może mnie nie znasz, być może widziałeś mnie tylko z tablicą pokazującą Ci, w jaki sposób pić soki, jak zrobić sobie lewatywę, w jaki sposób wyzdrowieć, a może przydać się troszeczkę mojej historii, żeby zrozumieć tak naprawdę, dlaczego akurat się tutaj w tym momencie znalazłem i dlaczego miałoby to być dla Ciebie ważne. Dzięki za wszystkie komentarze, dzięki za paluszki, tak jak powiedziałem, to wzmacnia zasięg live'ów. W ten sposób działają media społecznościowe. Jeśli chcecie pomagać sobie i swoim najbliższym, sobie przede wszystkim, jeśli chcecie w przyszłości odbierać te materiały, to wchodząc tutaj do nas, na, na nasze spotkania, zawsze wrzućcie ten paluszek, wrzućcie jakiś komentarz. Media społecznościowe działają w ten sposób, że jak jest duży zasięg, jak dużo osób komentuje, wrzuca różnego rodzaju reakcje, wtedy media społecznościowe mówią: o, tu się coś dzieje, tu się coś dzieje, jakaś fajna energia płynie, dużo ludzi się pojawiło, trzeba to wyświetlić jeszcze szerszej grupie osób i w ten sposób możemy po prostu szerzej docierać. A dla nas nam najbardziej to wszystko, e, dla nas to najbardziej na tym zależy, żebyśmy mogli dotrzeć do jak największej grupy osób i pomóc również innym. Jeśli Tobie pomogliśmy w jakikolwiek sposób, jeśli cokolwiek, co żeśmy przekazali do tej pory w projekcie Odmładzanie na surowo, dla Ciebie zadziałało, to napisz nam w komentarzu również. Niech osoby, które będą nas oglądać w tym momencie po raz pierwszy być może, niech zobaczą tak naprawdę, co tutaj jest. Czyli na przykład, jeśli pozbyłeś się Hashimoto, napisz: pozbyłem się Hashimoto dzięki temu, co Mariusz na przykład przekazał. Jeśli pozbyłeś się jakichś innych objawów w swoim organizmie, to również w ten sposób możemy się tutaj połączyć. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie, że mnie dobrze widzicie. Dzisiaj postanowiłem przenieść się na plażę, zobaczyć, jak to tutaj będzie wyglądało na plaży i chyba jest w porządku. U Was już ciemno, u mnie jeszcze środek dnia. Także lecimy. Dlaczego się znaleźliśmy tutaj, właśnie w tym miejscu? Nasza podróż tak naprawdę zaczyna się, kiedy przychodzimy na świat, prawda? Nasza podróż to w, kiedy przychodzimy na świat, kiedy wybraliśmy swoich rodziców, kiedy mama podczas porodu dała nas, nam, nas temu światu, dała nam życie, tchnęła w nas życie, po prostu przekazała światu, to wtedy zaczyna się nasza podróż. I moja podróż oczywiście zaczęła się identycznie. Wszystkich nas podróż kończy się też tak samo. W pewnym momencie zamykamy oczy, nie bierzemy następnego oddechu i kończy się nasza podróż. I całe życie można by było nazwać podróżą. Mam nadzieję, że jest to dla Ciebie zrozumiałe. Jest to życie od kreski do kreski. Mamy pierwszą kreseczkę, kiedy przyszliśmy na świat, pierwszy wdech. I druga kreseczka, kiedy odchodzimy z tego świata, ostatni wydech. I nas nie ma.
I wszystkie rzeczy, które dzieją się pomiędzy tymi kreseczkami, to jest to, co mieliśmy tutaj doświadczyć. To jest to, po cośmy tutaj przyszli. Urodziłem się w bardzo biednej rodzinie. Zwykłej, że tak powiem, niezwykłej oczywiście dla mnie, bo to są moi ukochani rodzice, ale w zwykłej pracowniczej rodzinie, robotniczej można by było powiedzieć. Moja mama nauczycielka przedszkola, mój tata budowlaniec, pracował przez wiele lat w przedsiębiorstwie budowlanym w Giżycku, gdzie budował bloki mieszkaniowe. Praktycznie przy większości z nich brał udział. Ja wychowywałem się w domku, można powiedzieć mieszkanku trzydziestu dziewięciu metrów kwadratowych, również ze swoim młodszym bratem. Było nas czworo na trzydziestu dziewięciu metrach kwadratowych. Było ciężko, ale w takich warunkach większość z nas w czasach komunistycznych się wychowywało. Przyszedłem na świat dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Jest to zwykła, niezwykła data. W każdym bądź razie urodziłem się jeszcze w czasach, kiedy to był komunizm, kiedy panował Gierek, kiedy żyło nam się w rzekomym dobrobycie, kiedy to budowaliśmy Polskę, pożyczaliśmy pieniądze i twierdziliśmy, że wszystko będzie w porządku. Niestety za jakiś czas przyszedł stan wojenny, który troszeczkę pamiętam, nie tak bardzo, ale troszeczkę pamiętam, a później zaczęły się przemiany. Zaczęła się Solidarność, zaczęły się przemiany, zaczęły się w-, pojawiać nowe rzeczy na horyzoncie i tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok już bardzo dobrze pamiętam. Jest to czas przemian, kiedy to, e, pozbyliśmy się, e, systemu kom-, komunistycznego, a weszliśmy w tak zwaną gospodarkę wolnorynkową. Ta gospodarka wolnorynkowa niosła ze sobą mnóstwo niesamowitych, ciekawych rzeczy, ale też niosła dużo niebezpieczeństw, których my zupełnie nie znaliśmy. I dzisiaj śmiało można by było powiedzieć po tych, nie wiem, to już będzie trzydzieści lat, tak? trzydzieści lat, e, e, takiego życia, e, po-, postkomunistycznego, że można by było to ocenić, że wiele rzeczy wydawało nam się, że za granicą jest pachnąca, jest smaczna, jest kolorowa, e, ale tak naprawdę nie znaliśmy wszystkich realiów tej zagranicy. Nie rozumieliśmy tego, że zagranica to jest, e, system kapitalistyczny, że to jest system, który zupełnie inaczej podchodzi do rozdzielania pracy, ale też tak naprawdę podchodzi do rozdzielania pieniędzy. System kapitalistyczny dla niektórych wspaniały, dla niektórych wręcz trudny. Mój tata do dzisiaj się nie pogodził z tym, że pozbyliśmy się systemu, em, e, komunistycznego, że tak powiem, chociaż mój tata nie był nigdy ani komunistą, ani nie był w Solidarności. Natomiast on uważał, że jemu się bardzo dobrze żyło w tych czasach przed Solidarnością, że miał pracę, że wystarczyło, że poszedł od siódmej do piętnastej, jak to się mówi, odbębnił swoje. Robili jak robili, pracowali jak pracowali, ale coś tam budowaliśmy. Zbudowaliśmy bloki, zbudowaliśmy drogi, rozbudowaliśmy szkolnictwo, zbudowaliśmy naprawdę wiele rzeczy. Czy to było super, hiper, nie wiem, ekonomicznie rozwiązane, czy to był system i świat, w którym naprawdę wszystkim naprawdę nam się tak świetnie żyło? No nie do końca, bo wielu z nas, takich jak ja na przykład, w tym systemie komunistycznym czułaby się uwięziona.
czułaby się uwięziona, czułaby się tak, jakbyśmy byli za kratkami. I tak było. Dlatego większość z Polaków, którzy w tamtym czasie wyrywali się z Polski, wyjeżdżali za granicę, to tak jakby wyrwali się do nowego świata, jakby uzyskali wolność, tak jakby można było głębiej oddychać, tak jakby można było zupełnie inaczej żyć. Ale tak naprawdę nikt nam z tej zagranicy nie przekazywał do końca prawdy. Nie mówił, jak to jest. Nie mówił o tym, że za granicą trzeba ciężko tak samo pracować. Nikt nie mówił, że za granicą bardzo często pracodawcy nas wykorzystują. Nikt nie mówił, że tak naprawdę razem z tym dobrobytem idzie naprawdę bardzo ciężka charuwa, rozdzielenie nas, jeśli chodzi o rodzinę, czyli rodziny rozpadające się i to wszystko, co gdzieś tam w Polsce przez wiele lat naprawdę było na bardzo wysokim poziomie, czyli takie życie rodzinne, takie życie społeczne, takie spotkania, powiedzmy, świąteczne i tak dalej, i tak dalej. Zresztą nie tylko. To były wręcz czasy, kiedy e, e, wielu osób się, osobom się dobrze żyło. Natomiast ci, którzy wyjeżdżali za granicę, nie mówili nam o tym, że za granicą nie ma rodziny, że za, że za granicą jest praca od rana do nocy, że za granicą jest bardzo mało świąt i że za granicą ludzie pomimo tego, że mają majątek, że mają więcej pieniędzy niż my, to im tak naprawdę bardzo ciężko się żyło. Natomiast przyszedł, przyszły zmiany, przyszła to nowa fala. Kto tak naprawdę to wprowadził i w jakim celu? Czy to było działanie globalistów, czy to było działanie e, e, wolnorynkowe, czy to było faktyczne działanie Solidarności, czy ruchów e, takich wyzwoleńczych? Ja tego nie wiem, ale ja jako młody człowiek bardzo szybko zechciałem z tego skorzystać. Nikt w mojej rodzinie nigdy wcześniej nie prowadził żadnego biznesu. Tak naprawdę moja rodzina to praktycznie wszyscy pracujący na etacie. Ja się wychowałem w domu, czy to w domu rodzinnym, czy to moi dziadkowie również, czy po prostu wszyscy praktycznie w mojej rodzinie to są osoby, które pracowały na etatach. Natomiast mój dziadek, o, wspomniałem już o nim przy okazji pracoholizmu, był właśnie pracoholikiem. Mój ojciec chrzestny był tą właśnie pierwszą osobą, która wyjeżdżała za granicę i zarabiała pieniądze, pracując na budowach w Anglii, pracując na budowach w Niemczech czy w Stanach Zjednoczonych. W jakiś sposób zasiali we mnie ziarenko tej wolności i tego bycia wolnym na wszystkich płaszczyznach. W jakiś dziwny sposób udało mi się ustawić w swojej głowie podczas dorastania taki sposób myślenia i taki sposób podejścia do życia, w którym czułem się naprawdę wolny. I z roku na rok, z roku na rok coraz bardziej tej wolności szukałem.
Byłem troszeczkę takim wywrotowcem. Nigdy tak naprawdę w szkole, czy w podstawowej, czy średniej nie udało się mnie okiełznać. Ja byłem takim po prostu ogierem, który, może ogier to jest złe te porównanie, bo ogier w Polsce z czymś innym się kojarzy, ale takim dzikim koniem, którego nigdy się nie udało okiełznać. Nigdy nie lubiłem, kiedy ktoś zarzu-, narzucał mi jakieś dziwne wymagania. Nigdy nie potrafiłem się podporządkować pod coś, co nie było logiczne. Nigdy nie byłem, e, osobą, która potrafiła się ustawić w rzędzie i wykonywać to, co mi każą. Zawsze byłem osobą, która szukała wolności. I do tego będzie prowadziła moja dzisiejsza opowieść dla ciebie. Bo widzisz, ja jestem osobą, która całe życie szuka wolności. Całe życie pragnę być wolny. I takich dokonuję wyborów w swoim życiu, żeby właśnie być najbardziej wolnym, jakie to jest tylko możliwe. Dlatego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, a nawet dziewięćdziesiątym czwartym, przepraszam, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy to tylko skończyłem osiemnaście lat, założyłem swoją pierwszą działalność gospodarczą. Jako pierwszy w rodzinie. Jako pierwszy w rodzinie założyłem biznes i zacząłem pracować dla siebie. W czasie, kiedy jeszcze jeździłem do szkoły średniej, zarabiałem swoje własne pieniądze jako osoba przedsiębiorcza. Sam wszystkiego musiałem się uczyć. Wszystko musiałem zrozumieć. I wtedy na tamtym etapie w Polsce jeszcze powtarzałem, że ja nigdy nie wyjadę za granicę, bo tutaj dano mi za granicę w Polsce. Czyli w Polsce można prowadzić biznes, w Polsce można być wolnym człowiekiem i w Polsce można się, jak to mówią, ustawić. Wcale nie trzeba jechać za granicę, pracować dla kogoś i przywozić dolary, przywozić funty, przywozić marki z zagranicy, żeby żyć dobrze w Polsce. Przez osiem lat prowadziłem w Polsce naprawdę ciekawe biznesy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku założyłem bardzo duży, jeden z największych biznesów w Giżycku. Zacząłem budować meble na zamówienie. Zacząłem pracować dla ludzi na bardzo dużą skalę. Zatrudniałem ponad osiemnaście osób, około dwudziestu osób, osiemnaście dwadzieścia osób na tamtym etapie mojego życia. Byłem naprawdę bardzo młodym człowiekiem. Prowadziłem sześć punktów w różnych miastach na terenie województwa warmińsko-mazurskiego, gdzie przyjeżdżali do mnie ludzie i składali zamówienie na szafy z drzwiami przesuwanymi, na meble kuchenne, na różnego rodzaju meble, które mogli mu zamówić po prostu bezpośrednio u mnie. Bardzo mi się to podobało.
Notabene nie byłem stolarzem. Skończyłem technikum samochodowe. Ale studiowałem, kiedy założyłem ten biznes z meblami, studiowałem marketing i zarządzanie przedsiębiorstw. Nigdy nauka, nauczanie nie sprawiało mi żadnej trudności. Z jednej strony byłem niepodporządkowany i cały czas się kłóciłem z systemem, ale z drugiej strony zawsze z roku na rok przechodziłem z klasy do klasy, ponieważ tak naprawdę nie było mnie za co obsadzić. Można było mnie obsadzić za wagary, można by było mnie obsadzić za nieprzychodzenie na, do szkoły, za, nie wiem, bycie niegrzecznym w szkole, ale moje wyniki w szkole zawsze były ok. Dlatego też bardzo szybko zrozumiałem, jak prowadzić taki biznes. I zbudowałem bardzo, ale to bardzo solidny biznes w Polsce. Na moje nieszczęście, po pierwszych latach wzrostu gospodarki w Polsce, kiedy to przyszedł ponownie Balcerowicz do władzy, jeśli chodzi o finanse, i podjął decyzję, że trzeba schłodzić gospodarkę, niestety mój biznes podupadł. Nie wynikało to z moich błędów e, e, zarządzania, chociaż pewnie popełniłem ich wiele, ale wynikało to z tego, że konsumenci przestali zamawiać meble, ponieważ zaczęli się bać o finanse, ponieważ coraz mniej wydawali pieniędzy na meble, wydawali pieniądze na to, co jest najważniejsze i słuchali w telewizji, co mówią, że kryzys przyjdzie i tak dalej. I niestety pojawiła się sytuacja, że w dwa tysiące trzecim roku potrzebowałem pozbyć się końcówki swojego biznesu, sprzedać to, co było, maszyny stolarskie i tak dalej i wyjechać za granicę. Ale po co wyjechałem za granicę? Po to, żeby szukać wolności. Po raz kolejny w życiu szukałem wolności. Skoro w Polsce nie można było prowadzić już biznesu w wolny sposób, ponieważ gospodarka według Balcerowicza, a tak naprawdę pewnie według ludzi, którzy go opłacali, rozwijała się za szybko, to chciałem pojechać do gospodarki, gdzie nikt nie nadzoruje systemów gospodarczych, gdzie można jako wolny człowiek się rozwinąć i prowadzić swój własny interes. Zbudowałem tam jeden z największych, a niektórzy mówili największy polskojęzyczny biznes budowlany w północno-zachodniej części Londynu. Założyłem go w dwa tysiące czwartym roku, zaledwie po sześciu miesiącach uczenia się języka angielskiego. Pojechałem do Anglii bez języka. Zabrałem Agnieszkę i dwójkę dzieci. Zaczęliśmy od zera, szukając wolności. Ta wolność bardzo szybko przyszła. Zbudowaliśmy bardzo duży biznes. Niestety ten biznes był dla mnie za duży. Przyznaję się dzisiaj bez bicia, popełniłem mnóstwo błędów organizacyjnych. W pewnym momencie był tak duży ten biznes, że nie byłem w stanie nim zarządzać. Wydawało mi się, że jak będę zatrudniał, nie wiem, menadżerów i będę prowadził biznes siedząc w biurze, rozsyłając im tylko zadania, to ten biznes będzie funkcjonował tak jak trzeba. Biznes budowlany to jest bycie na budowie codziennie. To jest przyglądanie się pracownikom, czy wykonują swoją pracę, pracę rzetelnie i czy są codziennie na swoim stanowisku zadań. A jeśli ich nie ma, to z jakiego powodu? Przez to, że ten biznes był dla mnie za duży, a nie potrafiłem zareagować na czas, ten biznes doprowadził do ruiny moje zdrowie. W dwa tysiące dziewiątym roku, po latach niewłaściwego odżywiania, bardzo dużej ilości stresu, ponad stu pracowników musiałem udźwignąć na swoich barkach. Do tego po kilkunastu klientów w tym samym czasie, którzy non-stop dzwonili do mnie, żeby coś uzgadniać. Czasami dobrze mówili o firmie, a czasami mówili źle. To wszystko trzeba było przyjąć na klatę. Czyli po wielu latach takiego sobie odżywiania, po wielu latach dużego stresu, po wielu latach tak naprawdę sięgania już po alkohol, ponieważ w ten sposób relaksowałem się od tego codziennego życia biznesowego, moje ciało powiedziało nie, dalej ci nie pozwalam. I się bardzo rozchorowałem. Tak się rozchorowałem, że według badań i wyników badań stwierdzono, że mam nowotwór jądra. Bolało mnie okropnie. Bolał mnie cały prawy bok. Przestraszyłem się, myślałem, że odejdę z tego świata. Ponieważ kilka lat wcześniej pochowaliśmy moją ciocię, którą leczono na raka piersi. Dwa lata wcześniej moja mama miała obciętą pierś, wyciętą pierś razem z węzłami chłonnymi. Przestraszyłem się bardzo. Na szczęście miałem Agnieszkę w pobliżu, która też się bardzo przestraszyła. Ale przyjechaliśmy do Polski i znaleźliśmy swoją drogę do sokoterapii i oczyszczania naszego organizmu. I dlatego dzisiaj z tobą siedzę i rozmawiam, bo prawdopodobnie nie byłoby mnie tutaj. Ale wtedy zrozumiałem, na jakim poziomie jeszcze wolności nie miałem w swoim życiu. Dzięki chorobie, bo ja jestem dzisiaj bardzo wdzięczny swojej chorobie z dwa tysiące dziewiątego roku, zrozumiałem tak naprawdę, jak funkcjonuje moje ciało i od czego byłem uzależniony. Zrozumiałem, gdzie jeszcze nie było wolności. Że nie było wolności, jeśli chodzi o moje odżywianie, że nie było wolności, jeśli chodzi o moje leczenie, że nie było wolności, jeśli chodzi o alkohol, który tak naprawdę ubezwłasnowolnił mnie. Pokazywał mi, jak można się zrelaksować. To było gówno prawda. Tam nie było żadnego relaksu. Tam nie było żadnego relaksu. To było tylko na chwilę zaburzenie w głowie, rano kac i powrót do starych problemów.
Ale dzięki chorobie również udało mi się uwolnić od mojego tradycyjnego biznesu. Ponieważ w dwa tysiące jedenastym roku postanowiłem sprzedać biznes budowlany, a w zasadzie to, co z niego zostało. Bo przez dwa i pół roku mniej więcej niestety mój biznes podupadł. Kiedy ja chorowałem, to i biznes chorował. I od dwa tysiące dwunastego roku znowu byłem wolnym człowiekiem. Znowu mogłem robić to, co zdecydowałem. Zdecydowałem się na dwa kierunki. Jeden to był kierunek tak zwany network marketing, który prowadziłem na, na równi biznes budowlany i network marketing. Niestety network marketing posłużył mi tylko do dwa tysiące czternastego roku, kiedy to rozstałem się z network marketingiem. Ale w dwa tysiące trzynastym roku, na przełomie dwa tysiące trzynastego i czternastego, zacząłem współpracować z firmą Amazon i poczułem się na nowo wolnym człowiekiem, bo mogłem pracować z domu, mogłem składać zamówienia, mogłem je wysyłać do klientów i zarabiać naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Dzięki temu znowu byłem wolny i wyznaczyłem sobie piękny cel. Moim celem było w wieku czterdziestu pięciu lat przejść na wcześniejszą emeryturę. Co ty na to? W wieku czterdziestu pięciu lat wyznaczyłem sobie wcześniejszą emeryturę. dwa tysiące osiemnasty rok, grudzień, to była moja decyzja, kiedy ja przechodzę na wcześniejszą emeryturę. Co się stało? Praktycznie dwa lata wcześniej mogłem to zrobić. W dwa tysiące szesnastym roku we wrześniu pojechałem do... Zacząłem rozglądać się po świecie, a w dwa tysiące siedemnastym roku pojechaliśmy do Nowej Zelandii, żeby szukać swojego kraju, żeby szukać swojej wolności. I bylibyśmy w tej Nowej Zelandii, gdyby nie moi rodzice. Bylibyśmy w tej Nowej Zelandii, gdyby nie moi rodzice, którzy bardzo nas chcieli z powrotem do Europy. No i wróciliśmy. Wróciliśmy do Hiszpanii, roztworzy-, otworzyliśmy projekt Odmładzanie na surowo. Dlaczego wróciliśmy do Hiszpanii? Bo w Anglii znowu zabierano mi wolność. Znowu wyrywano mi wolność. Dlaczego? Dlatego, że Anglicy zdecydowali się na Brexit. Zdecydowali się, że odchodzą z Europy. Poczułem się jak intruz na tym terenie. Nawet moi przyci-, przyjaciele, angielskojęzyczni przyjaciele, patrzyli na mnie tak jakoś inaczej. Czułem się, że ktoś odbiera mi wolność. Dlatego powiedziałem nie, ja jestem wolnym człowiekiem. Zawsze wolność jest u mnie najważniejszą rzeczą, najważniejszą cechą. Gdzie będę teraz wolny? Jadę do Hiszpanii i tam będę wolny. I zaczęliśmy działać. Zaczęliśmy budować projekt Odmładzanie na surowo jako pasję. Dlatego ten projekt jest tak wielki. Dlatego tu jesteś, dlatego jest nas siedemset pięćdziesiąt tysięcy osób, dlatego nasze filmy zostały obejrzane prawie sto trzydzieści milionów razy. Dlaczego? Dlatego, że my to robimy jako pasję, a nie jako biznes. My to robimy jako pasję. Myśmy już przeszli na emeryturę w dwa tysiące osiemnastym roku.
I non stop jesteśmy w pasji.